Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj omówimy sobie i przeanalizujemy wszystkie T V spoty i klipy, które pojawiły się przez ostatnie kilka dni. Wiem, że trochę ich się nazbierało i trochę zaniedbałem fanów Godzilla versus Kong, jednak teraz możecie być spokojni, ponieważ wszystkie klipy, które się pojawiły, łącząc je razem, otrzymamy naprawdę kolejny trailer, że tak powiem, ale wszystko po kolei. Zanim jednak o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Godzilla versus Kong to chyba jeden z najbardziej oczekiwanych filmów teraz. Zależy kiedy oczywiście oglądacie ten film, ale pierwszej połowy na przykład dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ponieważ tak naprawdę nie mieliśmy żadnego wielkiego blockbustera, a ten będzie miał premierę trzydziestego pierwszego marca, czyli w momencie nagrywania tego materiału już niespełna za miesiąc. No i wiecie co? Z Godzillą versus Kong było tak, że wiedzieliśmy, że ten film powstanie i błagaliśmy o ten zwiastun, cokolwiek, pierwszy teaser. I teraz krzyczymy stop! Za dużo, za chwilę będziemy znali całą fabułę filmu. Co o tym sądzicie? Czy to jest za dużo, czy to jest za mało? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Moim zdaniem tych klipów jest tak dużo, ale na szczęście, na szczęście wszystkie oscylują wokół, um, wokół tej bitwy Godzilli i Konga na statku, że tak naprawdę dostajemy inne ujęcia tej samej walki, co troszeczkę uspokaja mnie, pomimo tak wielkiej ilości klipów. Także dobra, zabieramy się za omówienie. Te klipy są w losowej kolejności, także tu nie ma znaczenia. Na samym początku chciałbym zauważyć, że ten film będzie wyglądał prześlicznie, po prostu będzie tak piękny. No zwróćcie uwagę na przykład na to zdjęcie, gdzie Kong patrzy na tą tajemniczą na razie dziewczynkę. Widać, że większość budżetu poszło w Godzillę i Konga, no ale w co niby innego miałoby pójść, prawda? Dalej ujęcie, w którym Godzilla niszczy, no właśnie, nie wiadomo co. W tle widać czyste niebo. Wydaje mi się, że to jest um, scena na statku, czy na tym e, frachtowcu, czy jak to się tam nazywa, na którym Godzilla i Kong będą walczyli przez osiemnaście minut. Tak powiedział reżyser filmu. Ta scena będzie trwała osiemnaście minut, ponieważ fani zaczęli narzekać, że e, za dużo w-, pokazują w zwiastunach. To reżyser <clears throat> wypowiedział się i oficjalnie powiedział, że Ta scena trwa osiemnaście minut i my tak naprawdę nic nie widzieliśmy jeszcze. W każdym razie wygląda to całkiem w porządku. Zwróćcie uwagę, że w tle za Godzillą jest noc, a scena, którą teraz widzicie na ekranie, czyli ta dziewczynka dotykająca się palcami z Kongiem, też dzieje się w nocy. Czyżby to była ta sama albo kontynuacja tej samej sceny? Nie mam zielonego pojęcia, ale trailer dalej przeskakuje na jakieś wybuchy w tłumie. Wydaje mi się, że to jest tylko tak mądrze zmontowany zwiastun i te sceny nie, nie są po sobie, nie następują po sobie. Ale oczywiście mogę się mylić. Dalej Madison, w którą wciela się Millie Bobby Brown, mówi, że coś prowokuje ich, tu ma oczywiście na myśli Godzillę i Konga, do walki. Wydaje mi się, że to będą te pulsy z czaszki Godzi-, em, Ghidory, e, którą pokonała Godzilla w Królu Potworów, o czym wspominałem w materiale <clears throat> sprzed kilku dni, który możecie obejrzeć, klikając w ikonkę i w prawym górnym rogu. Dalej, jaka fajna scena następuje później, ponieważ jak możecie zauważyć, Kong unika e, atomowego oddechu Godzilli. Jednak do uniknięcia czy do zablokowania ataku używa jakiegoś rodzaju tarczy. Wygląda to jak kawałek ściany jakiegoś budynku, no bo co innego może być tak ogromnego? W każdym razie zwróćcie uwagę, że w sekundzie, kiedy atomowy oddech dotyka tej przeszkody, tej tarczy, od razu e, praktycznie roz, rozpada się w pył. I takie właśnie smaczki są najlepsze w tego typu filmach, że widać dbałość o szczegóły. Każdy element jest naprawdę dobrze przemyślany i to się po prostu dobrze ogląda. I myślę, że reżyser i spece od efektów specjalnych wiedzą o tym, że fani po prostu zwracają na takie rzeczy uwagę. Dalej kosmicznie fajne ujęcie, w którym widać, jak Kong swoim nowym toporem, który według tej skali ma chyba jakieś pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt metrów i tu mówię o samym ostrzu, a sam topór ma chyba ze sto. W każdym razie przepoławia um, samochód strażacki, jakiejś tam straży pożarnej na pół. Wydaje mi się, że jest to scena, to może być mega naciągane, ponieważ najpierw posłuchajcie, co mam do powiedzenia. Wygląda na to, że albo Kong jest pod ziemią, co miałoby więcej sensu i próbuje się jakoś wdrapać na powierzchnię i tym mieczem, tak wie, mieczem, tym toporem tak zahacza o właśnie ten um, um, wóz strażacki i o powierzchnię, wydostając się z tej wielkiej dziury, albo próbuje wdrapać się na wieżowiec. Tylko właśnie ta druga teoria jest taka fajna, ale mało prawdopodobna, no bo skąd na wieżowcu wóz strażacki?
Jeszcze tego nie widziałem. No i teraz kolejne ujęcie prawdopodobnie zdradza fabułę albo praktycznie cały film i tu uwaga, to nie jest żaden spoiler, tylko to jest, są, to są domysły, które ja wysnuwam po tym, co widzę na ekranie. Zwróćcie uwagę na tą scenę. Kong skacze na plecy Godzilli, wrzucając ją prosto w, w budynek. Wygląda to iście spektakularnie, wygląda to naprawdę epicko. Tak jak mówiłem wcześniej, efekty specjalne w tym filmie będą naprawdę na najwyższym z najwyższych poziomów. Ale co jest ciekawe, zwróćcie uwagę, w którą stronę patrzy Godzilla. W ogóle nie przejmuje się Kongiem. Dopiero tutaj widać, jak kawałeczek przechyla głowę, jak już Kong jest bardzo blisko, już zbyt blisko, aby cokolwiek zrobić. A w międzyczasie Godzilla ładuje swój atomowy oddech. Tylko w kogo celuje? Czyżby właśnie to ujęcie zdradziło, że Godzilla walczy i z Kongiem, i z Mecha Godzillą? No bo w kogo innego mógłby celować? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Jeżeli teraz zobaczycie na ekran, to widać, że przed Godzillą jest tylko budynek. Tam tak naprawdę nie ma żadnej Mecha Godzilli, ani nikogo innego. Także co to może być? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Kolejny nowy klip w nowym T V spocie pokazuje, jak organizacja Monarch em, łapie Konga. I teraz tak, wiemy, że film będzie się częściowo przynajmniej dział na Antarktydzie. Jak do tego dojdzie, to możecie poznać oglądając moje poprzednie filmiki dotyczące Godzilla versus Kong. Gdzieś podczas całego tego lotu Kong się obudzi. Myślę, że to będzie jedna z pierwszych scen walki, gdzie Kong będzie bardzo zdezorientowany i zacznie wszystko rozwalać, tak jak to było w scenie z helikopterami w Wyspie Czaszki. W Hollow Earth, em, Kong dostanie swój, e, topór, który jest zrobiony z części jakiegoś przodka Godzilli, dzięki czemu właśnie będzie mógł oprzeć się atomowemu oddechowi. No i tutaj widać, jak Kong spada właśnie z powierzchni Ziemi, która znajduje się gdzieś na Antarktydzie, do środka, środka Ziemi, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Po prostu pod powierzchnią naszej Ziemi znajduje się jeszcze inna Ziemia, zamieszkiwana przez Tytanów. I tam prawdopodobnie Kong zdobędzie swój topór. To ujęcie bardzo mnie intryguje, ponieważ jak możecie zobaczyć teraz na ekranie, w jednym ze statków kosmicznych, czy jak to się tam nazywa, kapsuł, kapsuł kosmicznych, nieważne, w jakimś pojeździe latającym jest ta nasza niezidentyfikowana dziewczynka, która prawdopodobnie jest tam tylko dlatego, że potrafi rozmawiać z Kongiem, czy porozumiewać się językiem migowym z Kongiem. Ale zobaczcie, jest tam też Godzilla. Ale czy to jest nasza Godzilla, czy to jest czy ta scena wydarzy się w Hollow Earth. W każdym razie, no jak widzicie gołym okiem, jest tam Godzilla, ale czyżby ludzie byli na tyle głupi, żeby wtrącać się w walkę pomiędzy Godzillą a Kongiem na tak bliski, wiecie, na tak bliską odległość? Oni są jakieś, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt metrów od Godzilli. Kto byłby na tyle głupi, żeby e, tak blisko takiej, nazwijmy to, złej Godzilli się znajdować? Także tu musi być coś ekstra na rzeczy, coś więcej musi się tam dziać. No i tutaj widać kolejne ujęcie ze środka Ziemi, czyli z Hollow Earth, w którym to Kong i dwa takie wielkie, jakieś niebieskie em, pojazdy kosmiczne, nie wiem jak to <laughs> nazwać, naprawdę na razie nie wiadomo co to jest, em, idą w jednym kierunku, czyli w kierunku tej wielkiej góry, która jest prawdopodobnie domem przodka Godzilli i prawdopodobnie tam Kong zdobędzie swój topór, ale kto wie, wszystko jest możliwe. Właśnie niedawno premierę miał nowy klip telewizyjny, który akurat udało mi się zawrzeć jeszcze w tym omówieniu. W nim widzimy, jak Kong budzi się o brzasku na wyspie Czaszki prawdopodobnie. Ale co to jest albo gdzie to jest, naprawdę nie wiemy. W pewnym momencie prawdopodobnie chce pokazać to tej małej nieznajomej dziewczynce, że on jest tutaj uwięziony. Gdzie on jest? Napiszcie mi w komentarzach, gdzie waszym zdaniem jest Kong. Zobaczcie, robi taką wielką włócznię z drzewa i rzuca w niebo, która no, natrafia na przeszkodę i tutaj wygląda to zupełnie jak scena z Hunger Games czy Igrzysk Śmierci, którzy, w których uczestnicy tych Igrzysk Śmierci byli właśnie e, uwięzieni w takiej kopule, jak właśnie teraz Kong. Czyżby to była jakaś um, iluminacja albo jakieś więzienie dla Konga? Nie mam zielonego pojęcia, ale ten film będzie trwał sto pięćdziesiąt trzy minuty, czyli prawie trzy godziny, a to jest naprawdę dużo czasu, aby rozbudować historię Konga, ponieważ tak jak powiedziałem w jednym z poprzednich materiałów, Godzilla dostał swoją część mm, historii. Wiemy bardzo dużo na temat Godzilli, ale na temat Konga nie wiemy aż tak dużo. No i to ujęcie niszczy system. Czyżby Kong miał tron? W jednym z poprzednich materiałów o Godzilla versus Kong mówiłem, że są takie niewykorzystane koncept arty, czyli grafiki koncepcyjne. Na jednej z nich był właśnie, była taka scena, na której Kong siedzi na tronie. I to jest potwierdzenie, że właśnie wykorzystano tą grafikę koncepcyjną. Kong ma tron. Gdzie? Nie wiadomo, czyżby to było tuż po wygranej z Godzillą, albo e, gdzieś na wyspie Czaszki, nie wiem, ale na pewno ma tron. Ewidentnie widać, że na nim siedzi.
To ujęcie wygląda, jakby Madison, grana przez znowu Millie Bobby Brown, była w środku mecha Godzilli. Jak pamiętacie, to zdjęcie z planu filmowego ze środka Godzilli, mecha Godzilli, przepraszam, kolory zgadzają się w stu procentach, wszystko wygląda bardzo podobne, żeby to mógł być zwykły przypadek. Czyżby postać grana przez Millie Bobby Brown, czy Bobby Millie Brown, już nie, nie wiem jak się nazywa, była za sterami mecha Godzilli albo próbowała, nie wiem, jakoś powstrzymać mecha Godzillę, bo w tym momencie chyba wszyscy już się możemy zgodzić, że mecha Godzilla na pewno pojawi się w filmie. Dobra, tutaj mamy troszeczkę inną perspektywę tej sceny, w której wszyscy myśleli, że Mecha Godzilla walczy z Kongiem i Godzillą w, w Hongkongu. Jak możecie zauważyć, tutaj Kong ma wbity topór w ścianę z jednego z wieżowców. Za nim jest Godzilla i próbuje go jakby wepchnąć w budynek. Prawdopodobnie Kong zrobi to samo, co właśnie Godzilla zrobiła z nim, o czym wspominałem parę minut wcześniej. Ale to potwierdza fakt, że nie ma tutaj ani Godzilli, ani mecha Godzilli. To znaczy jest Godzilla, ale nie ma mecha Godzilli. No i ten urywek, w którym Godzilla następuje na Konga, czyżby to było ostateczne wyzwanie i powiedzenie, kto jest alfą? Czyżby Godzilla wygrała w tym filmie? Bardzo wątpię, ja jestem nadal za Kongiem, a wy? No dobra, chyba w tym momencie nadrobiliśmy wszystkie T V spoty, wszystkie zwiastuny i trailery do Godzilla versus Kong, który premierę będzie miał trzydziestego pierwszego marca na H B O Max i w kinach, o ile będą otwarte.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.